Hej, hej. Ciekawe, ilu z was wkurzę tym filmem. No więc wczoraj w naszym kraju, w Warszawie? Chyba w Warszawie, odbył się protest. Marsz to miał być, ale chyba nie zaszli daleko, biorąc pod uwagę, że był kontrmarsz i mnóstwo policji, w końcu chyba się nie ruszyli. Zresztą mieli scenę, dobrze się bawili tam. Ale to był protest przeciwko, uwaga, agresji L G B T w Polsce. Co ja, jak tu słyszałem, zrobiłem takie, hmm, to brzmi debilnie. Ale hej, może jestem po prostu ignorantem i nie wiem o tym badaniach, sondażach, e, wielu wie-, informacjach, artykułach, jakichś sytuacjach, które mieliśmy w ostatnich latach, gdzie osoby L G B T, geje, lesbijki, transseksualne osoby, e, dokonywały aktów agresji na nie L G B T osobach. Wydawało mi się, że jako, że wiemy, że no przynajmniej jedna trzecia homoseksualistów doświadcza, e, przemocy z powodu tego, że są homoseksualistami, e, w ostatnich pięciu latach prze-, e, doświadczyła przemocy, to myślałem, że bardziej problem już jest z agresją przeciwko L G B T albo osobom L G B T, ale nie! Okazuje się, że Polacy zawsze mają ten kompleks ofiary. Muszą być ofiarą. Muszą zawsze czuć się w jakiś sposób, e, atakowani, z jakiejś strony. Koniecznie. To jest praktycznie fetysz naszego kraju już w tym momencie, naszego narodu. To jest, chcemy być ofiarami. Polacy jednocześnie twierdzą, że jesteśmy tym wielkim, silnym, odważnym narodem, który przetrwał te okropne rzeczy, które żeśmy przetrwali. Jednocześnie cały czas kła-, płaczą, że są atakowani i że dwóch typów, albo nie wiem, więcej typów łapiących się za ręce, całujących się i tak dalej, doprowadzi do upadku naszej cywilizacji. Trochę słaba ta cywilizacja, jeżeli tylko tyle wystarczy do jej upadku, moim zdaniem. W każdym razie, oczywiście w momencie, kiedy ja o czymś takim mówię i pytam się, okej, gdzie jest ta agresja osób L G B T, e, przeciwko której jest ten protest, to oczywiście wszyscy od razu skoczą do Margot, albo no, wy nie nazwiecie jej Margot, prawda, nazwiecie ją Michałem Esz. Temat na inny filmik. Ale oczywiście ten przykład będzie używany przez następne dziesięć lat w tym kraju prawdopodobnie jako przykład agresji L G B T. Stąd też chciałem powiedzieć w tym momencie, co pewnie zaskoczy część z was, że ja się nie zgadzam absolutnie z przemocą względem nawet kutafonów jeżdżących tymi zasranymi ciężarówkami. Swoją drogą kierowca tej ciężarówki został ostatnio, e, zapytany kilka pytań o szczegóły tego, co ma na tej ciężarówce i, e, no nie poszło to za dobrze. Nie był zbyt przygotowany. Ktoś by pomyślał, że byłby, jako że jeździ tą ciężarówką, ale nie, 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 nie. Ten filmik podałem dalej na Twitterze. Followujcie mnie oczywiście. Wow, czuję się tak jak taki dupek, kiedy to mówię. Ale cóż.
No, więc to będzie jeden przykład, który będzie pokazywany przez następne dziesięć lat. Dlatego mnie to boli, że to w ogóle zrobiła Margot. Nie zgadzam się kompletnie z tym. Nie zgadzam się z agresją i używaniem agresji jako e, przekazania jakiejkolwiek myśli politycznej. Możemy jak najbardziej protestować pokojowo. Oczywiście pokojowy protest również nie odpowiada e, przeciwnikom grupy L G B T, co wiemy po tej całej sytuacji z flagą, gdzie zatknięta flaga na pomnik Jezusa to bezczeszczenie tego i tak dalej. Atak na nasze wartości, atak na chrześcijaństwo, atak na polską rodzinę. Tymczasem na marszu, na, na proteście przeciwko e, przemocy L G B T, flagi tęczowe były deptane i wyrzucane na śmietnik. Wow! Czyli nasze symbole traktujcie z szacunkiem, mimo że to nie było jakoś potraktowane bez szacunku, to było po prostu zatknięcie flagi na pomnik Jezusa, ale symbole tych grup, z którymi się nie zgadzamy, możemy deptać i wyrzucać na śmieci ku uciesze całej, ca- wszystkich zgromadzonych tam. Na proteście oczywiście została zaproszona gwiazda rockowa e, homofobów w Polsce, czyli Krzysztof Bosak. I Krzysiu zagrał nam najlepsze swoje hity, wszystkie od to jest nienaturalne, to jest zboczeństwo, to jest niższa forma życia, pauza społecznego. Myślę, że Krzysiu odpierdzielił tę samą gadkę już tyle razy, że pewnie może ją przez sen o trzeciej w nocy, jak go wybudzisz z popijaku, wyrecytować bez problemu. I cóż on takiego powiedział? No cóż, stek bzdur. Poza tym oczywiście rzeczami, że to jest nienaturalne, zboczone, co już, o czym ja mówiłem w poprzednim filmiku. Nie wiem, czy wyście doszli do tej części. Ale oczywiście następne, co robił, to podawał anegdotyczne przy-, przykłady jakiegoś, w jakiś sposób do, rzekomo to słynne lobby L G B T na całym świecie dominuje, rządzi światem, jest za kulisami, bójcie się strasznie, to jest wielka konspiracja. No i znowu, jednocześnie geje są ciotami, pedałami, słabeuszami i tak dalej. I jednocześnie są największym zagrożeniem dla rodziny i naszej cywilizacji. Była taka jedna grupa w historii, która, która używała taką tak, tak, taktykę. Tak, robili ze swoich przeciwników, najpierw tworzyli tego przeciwnika jakiegoś, musiała być jakaś grupa, która jest odpowiedzialna za to albo jest zagrożeniem dla naszej cywilizacji. Jest oczywiście, stoi za wszystkimi badaniami, za inteligencją całą i, i, i z zagranicy przychodzą tylko, żeby nas zniszczyć. Są jednocześnie słabi i silni. No i oczywiście zniszczą całe fundamenty tradycji naszej tutaj rodzinie, rodziny i tak dalej, i tak dalej. To, byli, to była ta grupa, do której ironicznie, ironicznie, nie.
Do której, jak na ironię, są porównywani, e, porównywane osoby L G B T w naszym kraju, czyli to są faszyści. Bo, okej. Zdaję sobie świetnie sprawę, że to słowo jest rzucane na lewo i prawo w dzisiejszych czasach i jest obie strony, i to jest używane lekko. Ale kurwa. Na tym, na tym proteście byli dosłownie faszyści. Z, ze wszystkim. Z, koleś był, koleś, było zdjęcie kolesia, który miał osiemdziesiąt osiem, Konkwista osiemdziesiąt osiem, klasyk zespół polski. Część z nich hajlowała, ale nie, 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 to, to nie są faszyści. Ci ludzie to są, to są geje, to są faszyści, okej. Kolejna rzecz, której faszyści, e, którą faszyści lubią robić, to jest ograniczać wolność słowa. I to była kolejna rzecz, która się stała ciekawa na tym e, proteście, jeżeli można tak to nazwać. Mianowicie jakaś pani, nie pamiętam kim konkretnie jest ta pani, ale przemawiała na tym proteście. E, powiedziała, że zaproponuje projekt ustawy e, zakazującej Marszy Równości w Polsce. Sorry, nie powiedziała Marszy Równości, powiedziała Marsze Homoseksualistów. Czyli e, osoby transseksualne, macie, macie jeszcze okej, możecie dalej protestować. Ale zakazywanie tych marszy to jest najoczywistszy atak na wolność słowa, jaki chyba można sobie wyobrazić. Wolność słowa oznacza wolność do protestu i wolność do marszu. I chciałem od razu w tym momencie powiedzieć, że ja akurat tak lubię wolność słowa, że uważam, że i faszyści nawet powinni mieć prawo do swoich protestów. Tylko po prostu powinni być piętnowani za to, co mówią, bo jest straszne. Ale oczywiście Konfederacja jest jak najbardziej zadowolona z tego pomysłu. Ograniczmy wolność słowa. Czemu nie? To nie jest tak, że hi- w historii w momencie, kiedy ograniczyło się wolność słowa jakiejś grupy ludzi, to następne, co się stało, to kolejne grupy ludzi były ograniczone ich wolność słowa, a szczególnie na przykład przeciwnicy polityczni. Tak, tak, przy-, weźmy taką ustawę, zróbmy w kraju, gdzie rządzi PiS od tylu, tylu lat, e, ma coraz większą władzę, rzuca się coraz bardziej na sądy i, i ma głęboko w poważaniu e, osoby L G B T, mają, PiS w sensie. Dajmy im możliwość przegłosowania e, banu takiego na marsze e, jakiejś grupy ludzi. Bo to na pewno nie doprowadzi do tego, że będą banować inne grupy, używając podobnych taktyk stra- strachu i tak dalej, straszenia i tak dalej.
No ale tak wracając jeszcze do tego, co było mówione na tym marszu, no to była głównie jedynym argumentem, no jedynym, no poza tymi klasykami, że to jest zboczenie, że to jest e, nienaturalne, bla bla bla, te głupoty, e, to dodatkową rzeczą, co, co, co była non-stop po, powtarzana w kółko, to jest to, że to jest atak na rodzinę i że w jakiś sposób to, że dwóch facetów będzie mogło wziąć ślub, adoptować dzieci, sprawi, że mężczyźni i kobiety nie będą mogli? Czy coś? Bo ktoś mi to wyjaśni, co się stanie dokładnie? I jeżeli coś się takiego stanie, znowu, dlaczego to się nie stało w żadnym z tych krajów, gdzie od wielu, wielu dekad są legalne związki homoseksualne, małżeństwa homoseksualne i adopcje przez osoby e, homoseksualne? Ktoś by pomyślał, że ten upadek rodziny byłby jakoś udokumentowany w którymś z tych krajów. Ale nie! I to jest ten podstawowy nasz problem. Podstawowy problem w rozmowie z kimkolwiek z tych ludzi, z którymi ja się tłucę na Twitterze, bo jestem debilem, nie mam życia. To jest to, że, że żyjemy w innych rzeczywistościach. Zwyczajnie. No, jak to inaczej nazwać? Jeżeli ty żyjesz w rzeczywistości, gdzie homoseksualiści to jest wielkie zagrożenie dla Polski, gdzie dwóch typów całujących się czy biorących ślub w jakiś sposób wpłynie na twoje życie, w jakikolwiek sposób tak naprawdę, to, to ja nie wiem, co ci powiedzieć. Czy zdajesz sobie sprawę, że ty jednocześnie możesz wziąć ślub i ktoś inny może wziąć ślub z osobą tej samej płci i to nie zmniejsza ważności czy wartości twojego, e, twojego ślubu? Zauważyłem też, że kolejnym argumentem, który non-stop słyszę, jest e, okazuje się, że każdy, kto jest w jakiś sposób przeciwko prawom osób L G B T albo przynajmniej krytykuje aktywistów L G B T i nie wypowiada się w żaden pozytywny sposób na temat ich pra- praw z reguły, powie, że zawsze używają tego samego argumentu. Ja mam wielu znajomych homoseksualistów i oni się nie zgadzają z tym, co ci L G B T gadają. Po pierwsze, gdzie są... Ja szukam znajomych homoseksualistów aktywnie i nie mogę ich znaleźć. Gdzie ty znalazłeś wielu znajomych homoseksualnych, mając tak, tego typu poglądy? No cóż, mam takie małe podejrzenie, takie małe, małe tyci, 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 że oni nie istnieją. Mm. Ale oczywiście ja tego nie udowodnię, bo to jest anegdota znowu. I nie ma znaczenia. No, ja, nic, ja mogę też sobie powiedzieć, ja mam mnóstwo homoseksualnych znajomych, którzy wszyscy są za L G B T. Uważam, że są zajebiści. No i co? I co ja udowodniłem tym samym, że ja to powiedziałem? Kto mi uwierzy w to? Jaki to ma sens?
Oczywiście, że zawsze będą osoby w jakiejś danej grupie, które będą przeciwko e, praw, e, walczeniu o prawa tej grupy. Tak samo, kiedy, nie wiem, na przykład e, Afroamerykanie czarni w Stanach e, walczyli o swoje prawa, byli też ci, którzy myśleli, że segregacja jest super, jest ekstra. Ci czarni w sensie. To nie znaczy, że segregacja była dobrym pomysłem. A, i też niektórzy ludzie mówią coś takiego, o, to, to pewnie są homofoby, ci homoseksualiści są przeciwko L G B T, e, tych postulatom, postulatom L G B T, takim jak małżeństwo i adopcja dzieci. No, tak. Jest to możliwe, żeby być homofobem i być gejem. Tak samo jest to możliwe, być, żeby być antysemitą i być Żydem, albo być rasistą względem własnej rasy. Znowu, było mnóstwo też na przykład niewolników, którzy e, mówili, że jest im świetnie i zajebiście i my jako czarni powinniśmy, powinniśmy być niewolnikami i tak dalej. Ba! Są tacy ludzie nadal w dzisiejszych czasach czarni, którzy tak mówią. Ale znowu, dwie różne rzeczywistości. Rzeczywistość... Sorry, mój kot już sra tym tematem mniej więcej tak samo jak ja. Stąd to drapanie. No tak, rzeczywistość, w której żyje wielu Polaków, e, jest taka. Jeżeli ja w środku nie czuję, gdzieś tam w moich tutaj flakach nie czuję, że coś jest prawdziwe, to nie jest. Jeżeli coś się wydaje przeciwko mojej intuicji, być przeciwko mojej intuicji, to jest nieprawdziwe. I nieważne, co wiemy na ten temat. Nieważne, ile badań zrobiliśmy. Nieważne, jak logicznie można podejść do tego problemu. Jeżeli mi się coś nie podoba, to tyle. Koniec, kropka. Ale proszę, zapraszam do skomentowania tego i powiedzcie mi, proszę. Tylko nie, proszę, nie jakieś tam L G B T to nazizm albo coś tam, jak mój naj, naj, najbardziej lubiany komentarz na moim ostatnim filmiku. Tylko może jakieś konkrety, nie puste frazesy, które można usłyszeć na takim właśnie marszu czy takich protestach. E, powiedzcie mi wprost, dlaczego w tych krajach, gdzie legalne są związki homoseksualne i adopcje dzieci, nie ma tego upadku, przed którym nas tak straszą, którym nas tak straszą e, prawicowcy w tym kraju? Dlaczego nie ma więcej przypadków tej agresji L G B T? A skąd ja wiem, że nie ma więcej tych przypadków? Bo jeżeli byłyby te przypadki, to nic nie byłoby innego w wiadomościach przez tydzień. Bo media uwielbiają ten temat. Uwielbiają. Wiedzą, że w tym Polsce jest, jest, w Polsce naszej jest bardzo, bardzo to e, dzielący ludzi temat. E, I oczywiście, jeżeli ludzie bardzo czują się, e, mają pasję do jakiegoś tematu, albo są bardzo przeciwko, albo bardzo za, to będą klikać częściej, będą komentować częściej i tak dalej, i tak dalej.
Więc jeżeli chcecie jakiś argument podać w stylu media po prostu nie donoszą tego, co tak naprawdę się dzieje, że geje atakują tę ulicę. Okej, to gdzie macie te dane, że geje to robią w takim razie, jeżeli nie w mediach? Proszę. Cokolwiek. Jestem otwarty, naprawdę, na, żeby się nauczyć. Zawsze. Zawsze. Więc proszę bardzo, skomentujcie ten filmik, powiedzcie mi, co myślicie. Jesteście za takim marszem, przeciw takiemu marszowi? Gdzie jest ta agresja L G B T? Czy ja już muszę kupować broń i się bronić i broń jakąś palną, zamknąć drzwi, zabarykadować, żeby gej mi nie wskoczył i mnie nie zgwałcił w moim domu? Czy mam się tego bać już? Czy mam się bać, ty, że odbiorą mi wolność słowa ci geje e, poprzez, nie wiem, stwierdzanie, że jakieś słowa są obraźliwe i po prostu piętnowaniem ludzi, którzy używają obraźliwych słów, żeby dyskryminować przeciwko ludziom o innej orientacji seksualnej, rasie czy cokolwiek innym, cokolwiek innego. To jest ograniczenie wolności słowa, ale, <laughs> ale, ale banowanie protestów, marszów równości to nie jest, to nie jest, to nie jest w żaden sposób atak na wolność słowa. Okej, wy, wyjaśnijcie mi w jaki sposób. Naprawdę, chcę się nauczyć. Dzięki. I do następnego razu. Aha, followujcie mnie oczywiście na Twitterze, subskrybujcie mnie, na Facebooku mnie lubcie, kochajcie mnie, dawajcie mi miłość, potrzebuję jej. I nienawiść. Wasza nienawiść, nienawiść też mi daje dużo paliwa. Miłość i nienawiść. To są dwa takie elementy we wszechświecie, które... Elementy, to jest źle pomyślałem z angielskiego. Pierwiastki, które, które dają mi, które są moim paliwem codziennie, aby wstawać i wkurzać więcej ludzi e, moimi opiniami. Więc ten, do następnego razu.